Siema, siema wszystkim. Słuchajcie, pokażę Wam dzisiaj na szybkości, jak zrobić dobre jedzenie dla ryb. Można tam sobie jeszcze różne inne rzeczy wrzucać, robić. Ja mam już też przygotowane kostki, które robię z fileta, z małży, z ośmiornicy, z, do tego krewetki. Wszystko jest to świeże kupione, wszystko jest przez maszynkę przepuszczone. Do tego można dodać szpinak, różne tam rzeczy ludzie dodają, paprykę, kurkumę, różne rzeczy. U mnie tam ja bardziej dodaję do tego wszystkiego czosnek, co nie? Zawsze w każdej tam mrożonkach mam czos-, czosnek porobiony, jakieś tam dawki, tak żeby tutaj ryby moje, po prostu w ten sposób uodparniam swoje ryby. Teraz Wam pokażę szybki sposób, jak zrobić sobie dobre jedzenie dla ryb i będą wsuwać, bo ja suchym, suche to jest tylko takie uzupełnienie i tam są też z witaminami, z różnymi rzeczami, ale podstawą u mnie jest mięso, co nie? Nie czerwone mięso. Eee, ostatnio trochę wróciłem do ochotki takiej mrożonej, bo miałem fajną ochotkę, kupowałem mrożoną, ale nie jakąś taką grubą, tylko taką fajną, malutkie robaczki ten, ale nie wiem, czy sobie też gujany tym nie, nie załatwiłem. <clears throat> Dlatego mówię, teraz odbiłem trochę od ochotki. Czasami, czasami im dam, czasami, ale to bardzo rzadko. Ochotka dobra, też wywołuje różne, e, może wywołać nawet tarło, takie raz na jakiś czas można takie coś podać. Nie mówię dużo, nie mówię, że tam walić kostki, e, malutko, żeby po prostu tam sobie, bo ile tego nie dasz, to skalar to będzie jadł, aż pęknie. <laughs> Ochotka. Dobra, pokażę Wam teraz na szybkości, jak zrobić coś dobrego dla ryb. Kupujemy sobie kryla. Ja kupuję takiego kryla w takim czterysta pięćdziesiąt gram zamrożone, w takim, taka kość. E, tak samo kupuję sobie jedno kilo brain shrimps. E, shrimpsy też zamrożone dziewięćset gram. Hikari, taka duża, um, duża kocha. W razie to sobie w zamrażarce, przychodzę do domu, na kostki sobie robię, porcjuję to, wszystko mam poporcjowane w woreczkach, nie że wyciągam, otwieram, rozwalam, coś, nie, wszystko jest, przychodzę do domu, kroję wszystko, mam popakowane, biorę sobie porcję, jedną kostkę tego, biorę sobie kostkę kryla, także Wam pokażę. Kryl będzie zmielony, bo takie kawałki nie będziemy wrzucać do mm, blendera. Także tak, na początek ja zawsze sobie daję troszkę wody R O. <laughs> Nie daję nawet wody takiej z kranu, bo to jest masakra, <laughs> ta moja woda. Także ja sobie zawsze wrzucam kosteczki. Poczekajcie, bo nie mam noża. Muszę przynieść nóż. O. E, zakręcam sobie. Na szybkości robimy bzyk, bzyk. <laughs> Robimy sobie e, e, bzyk. No, nie zrobię bzyk, bo nie jest podłączone.
La, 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 la. Jak zwykle coś się musi stać. No jest ok. No i dobra, robi się. Chwilę, zobaczcie, się zrobi taki po prostu aż sok z tego, z tego czosnku. On będzie zmielony tam, będzie prawie w pył. Ja ten czosnek wtedy podaję z tym właśnie, z tym sokiem. Weźmiemy sobie, no i teraz mamy tak, zmielone. Otwieramy, patrzymy, czy tam nie ma jakichś dużych kawałków. Może duże kawałki też nic nie szkodzi. Macie ślimaki, wszystko to zje. Kirys czy, czy zbrojniki bardzo lubią czosnek, <laughs> siadają i jedzą. Dobra, jest dosłownie, tutaj też zostaje takie malutkie kawałeczki, tak? Dobra, to to mamy już zmielone. Następnie bierzemy sobie kryla. Kryla sobie wrzucamy do tej właśnie wody. Wrzucamy sobie tego kryla do wody. No i tego kryla będziemy sobie, zmielimy go też na malutkie kawałeczki. <clears throat> Zależy, jak karmimy małe ryby, dłużej przytrzymamy. Zrobimy po prostu wiór dla takich maluchów. Kryl bardzo dobry, polecam. Polecam, dobre jedzenie jest. Także to też sobie wezmę, zmielę na razie osobno. Także mielimy. Zrobiło nam się. Też musimy uważać, żeby za dużo też wody nie wlać, bo jak wlejemy wodę, to po prostu zrobi się później taki miał. Po prostu pył będzie, ale też chcemy nakarmić dorosłe ryby. Także na, na koniec ja wrzucam sobie brain shrimps. Już do tego gotowe. Tutaj do tego wywaru z sokiem. Niektórzy, ja kiedyś, wiecie, robiłem takie coś, że brałem sobie mm, taki plastikowy pojemniczek, wyciskałem z wyciskarki czosnek, e, brałem mrożonkę, wkładałem mrożonkę do tego pojemnika i było zamoczone i się łączyło, ale co, moja żona powiedziała, że śmierdzi w domu i ona nie chce tego smrodu czosnku czuć. No to mówię, dobra, no to mówię, żeby nie śmierdziało i na szybkości to robić, to robię po prostu w ten sposób. Zamieszamy sobie, zamieszamy sobie to wszystko.
No i konsystencja wygląda tak po prostu. Może trochę za dużo wody dałem, ale to nie szkodzi. E, nie ma problemu. Pokażę Wam tutaj na przykład, wezmę sobie na łyżkę. A gdzie tam trafi jakiś większy kawałek, to e, duże skalary e, to wszystko wmłócą, co nie? Mm, zobaczcie, zaraz. No i sobie trafia taka bomba. I rybki sobie wcinają moje Rio Nanay. Cztery pary, trzy tarła. Ostatnio miałem tutaj e, w jednego dnia, a później na następny dzień jeszcze e, trzy pary. Co się okazało piękne, młodą, młode. Dwie pary mi się zabrały z tych właśnie nianiaków. No i tak wygląda jedzenie dla moich ryb. Mówię, uodporniajcie ryby, częste, czy częste, no róbcie podmiany. Jak nie macie dobrej filtracji, filtrujcie dobrze wodę, bo to podstawa. Także no teraz tutaj, tutaj jakiś kawałek się duży trafił. No i lampki sobie też podchodzą. A mapa podchodzi sobie też do jedzenia. Tak to wygląda. O, update'ik na szybkości pokażę Wam. Drugi dzień od jedzenia. No jest porozstagowanych po całym akwarium. Tam jest kilka. Także drugi dzień. E, zaraz młodziaki też dostaną, bo widzę, że wsunęły całą artemię. E, no troszkę jest. Troszkę malutku, maluszków wyszło. Także idę jeszcze e, pokarmię tutaj. E, a może tutaj jeszcze może nianiaki dostaną. Młode nianiaki. Blackwater. Blackwater. Też nianiaki. Także niech sobie tutaj wsuwają. No, a zostaje nam przykład nam jeszcze tego trochę jedzenia, bo jest więcej na przykład było zrobione. Nie dam tak dużo. Jak jest na przykład więcej zrobione tego jedzenia, to zamykamy, dajemy do lodówki i później można wieczorem jeszcze raz podać. Tutaj duże nianiaki. A dzisiaj robiłem tutaj delikatny porządek. Mam komórki jeszcze bladziutkie, ale tam też. O, i tam widzę, że będzie. O, i będzie tarło. Będzie tarło. Bardzo dobrze. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do komentowania. A jeszcze Wam pokażę filmik, <laughs> zrobię. Znaczy pokażę Wam zdjęcie i filmik. Jakie miałem szczęście, bo mi sto dwanaście litrów zaczęło przeciekać i miałem problem. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do komentowania. Dzielcie się swoim doświadczeniem.
Mówcie, co dajecie jeszcze rybom do jedzenia, jak robicie, jak przygotowujecie. Weźcie, ruszcie to tego YouTube'a akwarystycznego w Polsce. Nara.